Niedawno w wywiadzie dla jednej z telewizji tutaj moich regionalnych mówiłem, że dostanę model butów w dniu premiery. No i producent wywiązał się z obietnicy i dostarczył mi dzisiaj takie oto pudełko, które już pewnie widzieliście na fejsie. Będą dwa filmiki, co najmniej. Przede wszystkim muszę pokazać pudełko, bo jak widać nie jest to takie zwykłe pudełko, w którym dostajemy buty na co dzień. No chociaż jeszcze macie prawo tego nie wiedzieć, bo w sklepach ich nie ma. Więc pierw zajmiemy się pudełkiem, potem samymi butami, a na końcu na pewno czeka nas recenzja. No to zaczynamy. Tak jak wcześniej w przypadku Pure Control korzystam z kamery na głowie. Mam nadzieję, że teraz to będzie lepiej skadrowane niż wcześniej. No to lecimy. Instrukcje po angielsku. Open the delivery, delivery box with love and pull the contents out carefully. Czyli wyciągnąć, otworzyć pudełko i z troską wyjąć produkt. Dobra, no to z tej strony. Ja już wiem, ja już wam się przyznam, że, że to robiłem. Otwieramy i mamy buciki. Ja wam się przyznam, że jeszcze była dołączona kartka od polskiego dystrybutora, podpisana przez dyrektorkę marketingu, no ale przyznajmy sobie szczerze, że z, mm, centrala z Manchesteru was do tego zmusiła, więc nie będę czytał tych uprzejmości, bo są takie trochę e, i tak nieszczere pewnie. Nowe Umbro Medousae. E, nie tak dawno był przeciek na T P kropka P L i myślałem, że te buty to są gdzieś tam za pół roku, no bo tyle zazwyczaj wcześniej e, udaje nam się zobaczyć nowe korki. E, a tutaj niespodzianka, jeszcze Umbro się ze mną skontaktowało w sprawie tego mojego artykułu, pisząc, że przeciek będzie bardzo niedługo i dlatego też, że przeciek, że premiera jest bardzo niedługo, dlatego ja też w telewizji powiedziałem, że te buty się pojawią. Więcej na temat samych butów jeszcze sobie powiemy, na pewno przyjdzie czas, połączenie syntetyku, skóry, tu bardzo ciekawa rzecz, ten cały nie, zielony fragment, który jak tylko zobaczyłem, bo na pierwszym zdjęciu wydawały się nieciekawe, na drugim zdjęciu, kiedy wykminiłem, że tutaj jest jakiś system, coś tu się dzieje, to bardzo mi to przypadło do gustu i się spodobało. Więc mamy buciki. A co tu jeszcze mamy przewidziane? Yy... Dobrze, mamy wrócić z ułożeniem, tak? I odsunąć sobie tą. To jest takie trochę magiczne pudełko. Now you see it, now you don't. Czyli widzieliśmy buty, a teraz z drugiej strony otwieramy i już ich nie ma. Może nie powinniśmy wyjmować. I tutaj mam jeszcze... Co to jest? Pendrive jakiś. Jak go wziąć? A, jest. Pewnie są jakieś zdjęcia dotyczące butów i takie prasowe materiały. Dobra. Pudełeczko bardzo fajne. Cieszę się, że dostałem. Yy, pewnie niewiele na świecie takich jest. Ale oczywiście najfajniejsze są buty i do butów wrócimy w następnym filmiku.